Dobra.
Smile for the face Freddy Fazbear's
Nie no, znowu ten jumpscare, o co chodzi? Przestraszyłem się nawet. Ale cały czas dostajemy te jumpscary od niego. Dobra, szybko naprawiamy tutaj. O nie, znowu ten jumpscare, przestraszyłem się. O. Tutaj jest, nie wiem, kto to był, Freddy? Freddy, ja cię, ale się przestraszyłem. Ja cię jeszcze... Siemaneczko, z tej strony Wojplu. Dziś zagramy sobie znowu w FNAF trójkę. Ostatnio wam zapomniałem powiedzieć, że to też dalej jest wersja demo, bo nie mam pełnej wersji żadnego FNAFa, ale okej. No i... No, jak macie tutaj jeszcze tak mój kanał, widzicie tutaj, to dajcie sobie na samą, jak macie główną stronę, to dajcie na sam dół i tutaj macie kanał od mojego kolegi Millera, subskrybujcie go, mogę wam go tutaj pokazać, ma tutaj filmy swoje też i w ogóle. No. Okej, a my sobie wracamy teraz już do FNAFa i gramy. Okej. Druga noc. Ktoś dzwoni.
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric.
Okej.
I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as you walk through the attraction.
Okej.
Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you. And you're not gonna believe this. We found one. A real one. Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere.
Okej.
I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man.
Nie wiem, o co w tym chodzi. Zobaczmy, czy nic nie trzeba naprawiać.
Hello? Hello, hello. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Okej.
This tape will provide you with much-needed information on how to handle slash climb into slash climb out of
Dobra.
Right now we have two specially designed suits that double as both
Czemu on nam wyskoczył, jumpscare?
close attention
Ale my żyjemy jeszcze.
that accidents slash injuries slash grotesque maiming.
O co chodziło teraz? Nie rozumiem. Co to było?
First, we will discuss how to operate animatronic form.
Czemu tu był jakiś jumpscare?
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound
Dlaczego? Czy mamy jakiegoś errora, trzeba szybko tu naprawić.
hands-free approach to making sure the animatronics stay on for maximum entertainment slash crowd.
O co chodziło? Nie wiem. Ja się jeszcze nie znam na FNAFie 3, więc nie wiem, czemu tu był taki jumpscare.
Change the animatronics turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
I że my jeszcze też żyjemy?
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Dziwne. Dobra, szybko tutaj naprawiamy.
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic device from the permanent and more long session.
Okej. No i w ogóle wiem, że ten taki animatronik się nazywa Springtrap.
Remember to smile
Ten, co nam ostatnio cały czas jumpscare'ował. My tutaj możemy robić tak jak w pierwszej części, naciskać na chyba nos Freddy'ego i mamy wtedy taki odgłos. Dobra. Gdzie jest tam ten animatronik? Gdzie jest Springtrap? Nie wiem, o co teraz chodzi. Na razie wszystko jest chyba dobrze. Dobra, ventilation error to trzeba naprawić. Okej. Dobra. Tutaj jest znowu. Ciekawe, co się stanie, jak zrobimy tak. O, ja cię, on gdzieś teraz się pojawił. Nie wiem, gdzie on jest. Dobra. Wideo error to naprawiamy. Okej. Dobra. Ktoś jest w wentach może? Na razie chyba nie. Jest już trzecia M. Okej. Patrzymy tutaj na kamerach. Dobra. Naprawiamy tu audio devices. Nie wiem, jak to się czyta. Dobra.
Okej. Naprawiamy wentylację, czy tam nie wiem, co to jest, ale naprawiamy coś. Zobaczmy właśnie tutaj jeszcze, czy nikt w wentach nie siedzi. Wideo error, to naprawiamy znowu. Już jest 5 AM, oby nam się to udało. Dobra, dajmy teraz gdzieś tutaj ten odgłos. Sprawdzamy teraz w wentach, czy nikogo nie ma. Dobra. Okej. Dobra. Tutaj dajemy odgłos jakiś. Jest, udało nam się, 6 AM. Tu, tu. Oczywiście ta piosenka. I co teraz się dzieje? Znowu jakaś ta... No nie wiem, jak to się nazywało. Minigra, minigierka czy coś, nie wiem. Co my tam mamy zeskoczyć? O, co tu się dzieje? Aha, no i co teraz? Okej, weszliśmy. A my nie mieliśmy czasami może dać tego? O, mamy trzecią noc tutaj też. To fajnie. Bo tak to zawsze było jedna noc albo dwie noce w wersji demo, w pierwszej części i drugiej. A tak to mamy już tutaj długo sobie możemy pograć w tego FNAFa trójkę. Okej. On coś tam chyba gadał o Springtrapie, ale nie wiem.
Room. Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts, programs, animatronics, or security features. This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera. As always, remember to smile for the face of Freddy Fazbear's team.
Dobra. Nie, no znowu ten jumpscare, o co chodzi? Przestraszyłem się nawet go trochę. Co tu jeszcze coś nie działa? Już wszystko działa. Nie wiem, o co chodzi z tymi jumpscarami. Od tego nie wiem w zasadzie nawet kogo. Ale cały czas dostajemy te jumpscary od niego. Dobra, szybko naprawiamy tutaj. O nie, znowu ten jumpscare, przestraszyłem się. Springtrap nas złapał. Tylko co my mieliśmy zrobić? Ja jestem ciekawy. Co my mieliśmy zrobić? Dobra, zagrajmy jeszcze raz. No dobra. Dajmy tutaj ten odgłos może, albo gdzieś. A może dlatego nas złapał, bo my tych odgłosów nigdzie nie robiliśmy. Dlatego może nas ten Springtrap złapał. Nie wiem czemu, ale zawsze w tej jedenastce sprawdzam. Coś, nawet nie wiem co. Dobra, gdzie oni wszyscy są? Okej. Okej. Zauważyłem też, że tutaj nie ma tych... Nie wiem, czy w tej drugiej części też tak było, ale nie mamy tutaj baterii tych. Prądu nie mamy. Na razie się nic nie dzieje. Chyba się nic nie dzieje. Wideo error to szybko naprawiamy. Tu właśnie jeszcze ten odgłos musimy najlepiej gdzieś dać, żeby nas znowu nie złapali. Okej. Dobra. Okej. Patrzymy tutaj. Okej, ventilation error to tutaj naprawiamy szybko. Właśnie jeszcze w wentach musimy sprawdzić, czy nikogo nie ma. I teraz szybko dajemy tutaj odgłos. Tutaj sprawdzamy. Na razie chyba nikogo nie ma w wentach.
Dobra, zrobimy coś takiego. Tutaj jest... Nie wiem, kto to był. Freddy? Freddy, ja cię, ale się przestraszyłem. Ja cię, my jeszcze żyjemy. Szybko, szybko, szybko naprawiaj to. Szybko. Jak ja się przestraszyłem. Ja cię, Freddy. To był w ogóle Freddy? Nie wiem. Chyba tak. O, ale się przestraszyłem. Dobra, daję ten odgłos. Ja cię, znowu coś się zepsuło. Okej, naprawiamy to szybciutko. U, ja cię, szybko. Tutaj coś zrób, nie wiem. No co ja mam zrobić? O nie, znowu jumpscare. No dobra, tego jumpscare'a to ja już się nie boję, bo tyle razy nam wyskoczył, że... No ale... Szybko daj tutaj ten odgłos. Dobra. Okej. Dobra. No i tutaj robimy. Co tutaj się teraz stanie? Szybko. Tutaj musimy naprawiać. Okej. Naprawiamy. Dobra. Zróbmy ten odgłos. No nie no, znowu. Kto to był teraz? Dobra, naprawiaj to. Nie wiem, czy to dobrze, że nam takie jumpscary są. No na pewno to jest niedobrze, ale okej. Dobra. Patrzymy tutaj. Tam był. Szybko dawaj tutaj odgłos. Bo tu był chyba Springtrap przed chwilą. Tam jest, on tam jest. Szybko daj gdzieś odgłos. Nie, ten Springtrap nas złapie.
O nie, jumpscare. No i nie udało nam się. Będziemy musieli jeszcze robić następne, znowu to podzielę na następne, na już trzecią część to będzie. Znowu nagram trzecią część FNAFa 3, bo fajnie nawet go się chyba nagrywa. No ale na dziś to już będzie tyle. Zasubskrybuj, daj łapkę w górę, daj sobie dzwoneczek jeszcze. No to cześć.